I zobaczmy, już prawa strona, rozpędza się tam Drygiel, wchodzi w pole karne, zagrywa do środka, uderzenie i bramka. Bardzo szybko rozpoczynamy strzelanie w dzisiejszym meczu. Majbański już coraz bliżej szesnastki, do Wisztala, ten dośrodkowuje, niestety niecelnie, ale utrzymują się przy piłce zawodnicy ŁKS-u. Karmański. Musimy troszeczkę zwolnić, zagęścili tutaj pole zawodnicy Jagiellonii. Winsztal, strzał z dystansu, rykoszet i gol! Sałczek! Cezary Sałczek! 13, w zasadzie 14 minuta spotkania i mamy 1-1. Zawodników Jagiellonii Białystok. No i świetnie tutaj Jakimiuk odebrał tą piłkę Kosakiewiczowi. Natomiast szybko, szybko konstruują akcję piłkarze ŁKS-u. Sałczek! Gol! Nie, niestety! Tuż obok słupka Cezary Sałczek. I zobaczmy. Kosakiewicz zostawia piłkę Niewiadomskiemu. Dośrodkowanie głęboko w pole karne. Mich! Mich i czy będzie bramka? Zamieszanie w polu karnym. Do miejsca na prawej stronie pokazuje się Kosakiewicz. Kosakiewicz. Świetne wejście w pole karne. Łukasz Kosakiewicz, uderzenie, ale wprost w ręce Bartłomieja Żynela. Pankiewicz mija Majbańskiego, uderzenie Pankiewicza. Dość mocno zakręciła ta piłka, ale nie miał problemów z obroną Adrian Olszewski. Łukasz Kosakiewicz, dośrodkowanie w pole karne. Wychodzi wysoko Niewiadomski, ale nad bramką Kamil Niewiadomski. Jak mówiłem wcześniej, dwie bramki, wejście Smoka, ale dośrodkowanie i wybija obrona. Jeszcze Skowronek, uderzenie zablokowane. Mich uderza i nad poprzeczką, ale wydaje mi się, że tutaj to Żynel przeniósł futbolówkę nad poprzeczką. Zawodnik rezerw Jagiellonii Białystok, Pululu i gol. Gol, 51 minuta spotkania i wychodzą na prowadzenie piłkarze Jagiellonii. I Sałczek! Gol! Cezary Sałczek, 69 minuta. Gołym okiem zawodnik wszechstronny, który działa w zasadzie na każdym metrze boiska, ale zobaczmy, Witasik, jeszcze Bernatowicz, ale obok słupka. Pankiewicz, bardzo duże miejsce ma Pankiewicz, uderza, ale wysoko, wysoko nad bramką Adriana Olszewskiego. Zagrać do tyłu. Olszewski. Świetne zagranie na Proniewskiego! Kuba Proniewski! Zobaczmy już w polu karnym, czy będzie gol! Jest! Jest bramka! Czy Żynel wpadł do bramki? Niestety nie!